Praktycznie, nie teoretycznie. Pod takim tytułem odbyło się spotkanie z przedstawicielami renomowanych firm. Reprezentanci marek Microsoft, Volkswagen, Nestle Purina, L G Display i Fiab przedstawili profile działalności swoich firm, przybliżyli przebieg procesu rekrutacyjnego oraz udzielili wskazówek, jak efektywnie przygotować się do rozmów kwalifikacyjnych.
Należy na sam początek poczytać sobie z różnych źródeł, czy to jakichś artykułów, czy, czy internetu, o pracodawcy, jaka jest jego pozycja na, na rynku pracy, jakie wyznaje wartości, jakie są główne cele pracodawcy, do czego zmierza, jeżeli to fabryka, co produkuje, jaka jest jego konkurencja, jakie daje też możliwości rozwoju.
Przygotowanie się do rozmowy e, takiej e, rekrutacyjnej najlepiej przypomnieć sobie przede wszystkim, na jakie stanowisko pan aplikował, e, zastanowić się też, przejrzeć swoje C V, zobaczyć, co pan tam mądrego napisał, e, tak żeby nie zaskoczyło pana żadne pytanie o to, co w C V się znajduje. E, warto też zapoznać się z pracodawcą i z informacjami o pracodawcy, do którego pan, e, przychodzi na, na taką rozmowę rekrutacyjną, a przede wszystkim warto być szczerym i otwartym.
Jestem na drugim roku w tej chwili i jakby stwarzam swoje C V, list motywacyjny i w tej chwili wiem już mniej więcej, co z tego C V usunąć, a co włączyć i na co zwrócić uwagę, będąc na rozmowie rekrutacyjnej i, prawda, w dalszym toku rozmowy z pracodawcą, jak się zachowywać.